Powiem wam taką rzecz, że jak na to, co mamy na świecie teraz, to ten parking jest zarąbany jak nie wiadomo co. Pełen, ja już jestem spóźniony, więc teraz szybkim krokiem na lotnisko, żeby się nie spóźnić na lot. A gdzie lecę? Tego wam nie powiedziałem. Lecę do Tennessee, do Nashville, do miasta country. Plan był taki, że lecę wieczorem do Tennessee, tam spotykam się z Natalią i z Pauliną. Mamy grubą imprezę do samego rana, tak jak w mieście country. Następnego dnia zwiedzamy i w niedzielę wracam. Ale wczoraj się okazało, że wprowadzono godzinę policyjną. O 22:30 bary i restauracje mają być pozamykane, a ja będę o 21:30, co dopiero w Nashville. Więc tak naprawdę nie wiem, co w takiej sytuacji będzie tam. Czy nas od razu wygonią do hoteli, do pokojów, czy będzie można mimo wszystko trochę się pokręcić. Już widziałem godzinę policyjną w Denver. Zobaczymy, jak ona wygląda w Nashville. No i co w takiej sytuacji trzeba zrobić? Trzeba z tego wszystkiego wyciągnąć, co tylko się da, dobrze się bawić, bo czasem jest ważne, nieważne, czasem ważniejsze jest to z kim, a nie gdzie, ale zobaczymy, jak tam dziewczyny będą imprezować. A w ogóle cieszę się, że znowu gdzieś lecę. Lubię ten taki pęd tego mojego życia, chociaż z tego wszystkiego muszę wam się przyznać, że nie wziąłem baterii do aparatu. Jest to bardzo krótki wyjazd, ale kurde, nie wziąłem, będę musiał wszystko kręcić. Będę musiał wszystko kręcić telefonem, ale to będzie też nocna impreza, a w nocy ja nie chcę zabierać na imprezę gdzieś kamerę, bo jeszcze ją zgubię, albo ktoś po pijaku nie będzie sobie życzył, że go nagrywam i jakieś dymy mogą być, więc będę nagrywał to telefonem. Jakość powinna być dobra, już to znacie. Nie jeden odcinek telefonem kręciłem. No i na lotnisku czas na tradycyjną whisky na lodzie, nawet dużo nalali. No trudno, będzie się lepiej spało. Jestem od 3 rano na nogach.
I taki mam dzisiaj dzień na pełnym speedzie, ale wcale się nie czuję zmęczony, więc takie whisky, żeby pospać 2 godziny i mieć siłę na tą imprezę, której tak naprawdę nie wiem, jak będzie wyglądała, ale to jest fajne. Coraz moje podróże, thank you, I appreciate it. Moje podróże często są bardzo zaplanowane, ale ostatnio jeszcze bardziej spontaniczne. No i z tego się w sumie bardzo cieszę. Zaraz wsiadamy do samolotu. Lecę linią United. To w sumie linia, którą mogę wam śmiało polecić, jeżeli chcecie latać po Ameryce. Nie jest aż taka droga, ale naprawdę mają bardzo, bardzo fajny poziom. Zdrówko. Nashville i zobaczymy, co dalej. Informacja jest taka, że mam jechać do hotelu, zostawić rzeczy i tam już dziewczyny mają się mną zaopiekować. Jakkolwiek by to nie brzmiało, ale tak to brzmi. Omar, yeah. How you doing, buddy?
You're gonna be a fiddler someday, but you better get to practicing before you're old and gray, and your best years slip away.
Zaraz mamy 22:30 i teoretycznie wszystko powinno się zamknąć. Dużo policji. Jak na takie miejsce to chyba aż za dużo bym powiedział. Ja się z tym tak dziwnie czuję. Ludzie pomalutku schodzą już do domu, ale co mogę powiedzieć tak na szybko, będąc tutaj, no to jest mega klimat. Muszę tu kiedyś przyjechać. Poza tym, no bo już jest fajnie, ale nawet nie można tej whisky, co mam w plecaku, wypić, no bo tyle policji, no.
You're gonna be
Lord, I want to be in that number, don't you? When the saints go marching in.
You're gonna be a fiddler someday, but you better get to practicing before you're old and gray, and your best years slip away. We laughed and joked and skipped along.
No właśnie, jednej rzeczy nie zwróciłem uwagi, że nie przedstawiłem wam głównych organizatorów tego wyjazdu. <laughs> Natalia, Paulina. I one mnie tu ciągają po mieście nocą. <laughs> Więc one tutaj kierują tą całą imprezą. Tutaj mamy do kierowania Pepsi. Jak wiecie, o czym mówię, to wiecie.
Pepsi nakręca imprezę.
<laughs> Tak, żeby nie było, bo mi mówicie, że jak nie pokazuję, że spożywam alkohol, to jestem mało autentyczny, także mam Pepsi. Pozdrawiam. Więc tak jak wam mówiłem, zobaczymy, co wyjdzie z tego wyjazdu do Nashville. <laughs> No i wyszło, co wyszło.
I wyszło jak zwykle.
Mamy Tennessee Whiskey z Kentucky.
No bo to jest dziewczyna z Kentucky.
<laughs> Bo mamy dziewczynę z Kentucky. Jest Kentucky, z Giżycka.
A teraz Kentucky.
I tu mamy Giżycko. <laughs> Więc
Mazury zawsze górą. Nie w góry, a na Mazury.
Tak.
nie w góry, na Mazury z Zielonej Góry.
O!
Rymuje się. Tak więc dalej z Zielonej Góry już się nigdzie nie da jechać niż do Suwałk albo do Giżycka, <laughs> bo do Przemyśla jest autostrada, tam nie ma. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj dzbanek lodu. I też ciekawostka, w każdym takim inie przydrożnym właśnie mamy plastikowe wiaderko, worek foliowy, żeby jakby nie brudzić, czy co tam, co tam.
To nie jest doniczka.
I to nie jest doniczka, jak dziewczyny stwierdziły. I tu można sobie nabrać lodu, bo maszyna do lodu jest wszędzie. A nie tak jak w Polsce, że na przykład lodu nie można na stacji benzynowej kupić. W Zielonej Górze to chyba dwa sklepy mają tylko lód, który można kupić. To jest bez sensu w ogóle, nie? Bo lód by się przydawał czasem, nie? No, to zdrówko.
You're gonna be a fiddler someday. But you better get to practicing before you're old and gray, and your best years slip away.
Udowodnię. Pokażesz, jaki tam jest alkohol.
Z racji tego, że jest co jest, nie można jeść śniadania na dole, za moimi plecami tam. Więc w jaki sposób zjeść śniadanie w hotelu? Proszę bardzo. O, wszystko leci. Najpierw złożyliśmy zamówienie na kartkach, oni nam przygotowali, wsadzili w pudełka i teraz 3 śniadania można zjeść w pokoju. Proszę bardzo, takie rozwiązanie ładne. Można? Można. Kto nam zabroni o 10 rano walnąć piwko? Zdrówko, no Paulina niestety bez.
Niestety bez.
Niestety bez. I mamy jelly shoty, taka galaretka z wódeczką.
No właśnie, o jest.
Gotowa? Dobra.
I to językiem tak wyciągasz.
A jak to tak na raz? Jak to?
Językiem, plus?
Czuć wódeczkę, czuć wódeczkę.
Dobre.
Zobaczcie, tam sobie pan na tej dmuchawie siedzi. Leży, znaczy nie siedzi. Leży i się chłodzi. Nie rozumiem, nie szanuję i co tu dużo mówić. No ale coś takiego tutaj mamy. Nashville Centrum już trochę widzieliście, tam jeszcze na pewno wrócimy coś zjeść, no bo jak tu nie zjeść czegoś w głębokim oleju, to jest to, co jedzą właśnie w Nashville, w Tennessee. A to, co widzicie za moimi plecami, to są te słynne skrzydła, które pewnie widzieliście nieraz na Instagramie. To jest to takie właśnie instagramowe miejsce, które zaraz zostanie zasłonięte przez ciężarówkę. No i tutaj mamy kolejkę, aby sobie na tym muralu zrobić zdjęcie ze skrzydłami. Gotowe na zdjęcie?
Tak jest, zawsze.
Ty już masz na Instagramie takie, czy nie?
Tak.
A, twoja kolej.
Ja nie mam.
Do jakiego miasta w Polsce można porównać Nashville? I wymyśliłem, że to chyba pasowałaby Ostróda. <laughs> Tam, gdzie jest ten koncert disco polo wielki. Za mną jest opera, w której odbywają się bardzo wiele koncertów muzyki country. Bardzo takie słynne miejsce właśnie w tym mieście. Warto tu przyjść. No i przed chwilą widzieliście te gitary, które no, są częścią właśnie Nashville. Jak się tu przyjeżdża, częścią podróży przez Nashville. Trzeba to koniecznie zobaczyć. Żadnych wykonawców nie znam, no bo się nie interesuję w ogóle muzyką, a tym bardziej muzyką country. Chociaż fajnie jest tu posłuchać tej muzyki. No troszeczkę możecie usłyszeć w tle.
You're gonna be a fiddler someday. But you better get to practicing before you're old and gray, and your best years slip away.
Moi drodzy, no powiem wam, że czegoś takiego, co ja widziałem na końcu, jako człowiek, który nie ma obeznania w muzyce i którego jakby muzyka nigdy nie interesowała, z wyjątkiem tego, że na imprezie posłuchał, no to przeżyłem coś niesamowitego, no. Nie wyobrażałem sobie tej podróży do Nashville, jak to będzie wyglądało. Jedyny plan, jaki otrzymałem od dziewczyn, to to, że planu nie ma. I ta podróż po prostu była niesamowita. W szczególności ta końcówka. Najlepsze żeberka, jakiekolwiek w życiu chyba jadłem. Do tego dobre piwko, dobre towarzystwo, no i ta muzyka naprawdę dali niezłe show. No i ja bym tu chętnie jeszcze wrócił. Dobrze się bawiłem, mimo tego wirusa. To, co mówiłem wam na początku odcinka, ja się po prostu tym nie przejmuję. Trzymam się zasad i działam dalej. I to była wspaniała podróż. I ja nie będę tego bardziej podsumowywał, bo już chyba inaczej się po prostu tego podsumować nie da. Mam nadzieję, że możecie zobaczyć to, co tutaj przeżywałem, co czułem <laughs> na tych samych emocjach, chociaż w odrobince może, no bo przez kamerę zawsze to inaczej. Ale to była naprawdę wspaniała podróż. Mogliście poznać i Natalię, i Paulinę. Mam nadzieję, że dziewczyny wam się podobały. <laughs> A ja dziękuję za wasz czas, że poświęciliście, żeby obejrzeć ten odcinek z Nashville. MM w podróży, dużo zdrowia, dużo zdrowia.